Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam do pokazania zakupy zrobione z Rossmanna. Pierwszy to jest właśnie szampon. To jest o zapachu lawendowym. Taki. On jest właśnie na lato. Właśnie ma te filtry, te UVA i UVB, żeby właśnie chronić przed słońcem, żeby tak włosy nie były wysuszone, zniszczone. No i to akurat taki, nie wiem, czy to będzie widać. To jest mój pierwszy szampon z tej firmy. Raz umyłam głowę tym szamponem i powiem, że nawet fajna. A ja mam właśnie te suche włosy, to nawet fajny jest ten szampon. Zapach to taki dla mnie przeciętny, ale jest fajny. Kolejny produkt to jest właśnie pasta do zębów Meridol. Uwielbiam tą pastę. Delikatne takie. Tą pastę uwielbiam z Meridila. Tak samo płyn do płukania zębów też z Meridila lubię kupywać. Kupuję też jeszcze z jednej firmy, już zapomniałam, ale też właśnie dobre. Kolejny to są plastry antybakteryjne. To są plastry właśnie takie. Tutaj na brodę, na czoło i na nos. Z Isana. Z Isana akurat, ja nie wiem, nie, miałam już plastry z Isana, ale akurat nie te. Inne. Ale lubię. One dużo może nie wyciągają, ale zawsze coś tam wyciągną. Plastry lubię używać. To często używam plastry. Kolejny to jest szampon do włosów z Bebe. To jest właśnie taki szampon z Bebe. Dla Natusi, to jest dla właśnie dla... Zapach ma fajny. I też raz umyłam głowę tym szamponem. Nawet włosy w miarę dobrze się rozczesują, bynajmniej u mojej Natusi. Bo to też wiadomo, nie na każde włosy ten szampon może być. Tu nie piszę do jakich, no to jest chyba do każdego ten, ale wiadomo, nie każdemu dziecku może tego pasować, bo kupiłam raz taki szampon, że masakra, tak się ciężko włosy rozczesywały. Szkoda, że nie zostawiłam, to bym pokazała. Kolejnym produktem to jest Zondance. To jest taki To jest właśnie na lato produkt, jest z aloe, to jest taki żel z aloesem. On właśnie ma chłodzić skórę, chłodzić i pozostawiać dłużej brązową skórę. No. I ona ma właśnie, na lato jest niby bardzo dobre, bo ma właśnie, jak się opalisz, to żeby ona później tak tą skórę chłodziła. Nie testowałam. Zobaczę, jaki to jest. Aha. No zapach, delikatny zapach takiego aloesu i ona ma właśnie taki, no żelowaty taki jest, zielonkawy żel. No aloes. Już z aloesu jeden żel miałam, ale taki do kąpania pod prysznic i bardzo fajny, ale zapach delikatny, nawet fajny. Nawet fajny jest, nie powiem. Niedługo będę do miasta jechać, to akurat dobrze, że się wysmarowałam. Zapach nawet delikatny, bardzo fajny. Ja nie lubię mocnych zapachów, a ten jest taki przyjemny. Fajny nawet. Stenson aloesem. Ale skóra latem musi być często nawilżana. Kolejnym produktem to jest Denkmit. To jest do prania. To jest do prania. Taki fajny, świeży zapach ma. Tu ma właśnie kwiatowy, ale taki świeży naprawdę. I jeszcze był jeden zapach. Ja już nie wiem, czy to było o zapachu lawendy, czy tego nie pamiętam. Ale ten już raz kupiłam i naprawdę polecam. Jak ktoś lubi właśnie takie świeże zapachy, to naprawdę polecam z tego Denkmit, bo naprawdę ma 15 tych kapsułek, czy jak to tam, 15 ich, dużo nie ma, ale naprawdę jest fajny. Mi akurat się bardzo podobał ten zapach, zapach ciuchów po praniu, więc kupiłam go teraz jeszcze raz. No i kolejnym produktem jest taka maseczka właśnie z Garniera. Ona jest właśnie przeznaczona do stosowania latem.
Właśnie ona jest nawilżająca, regenerująca, ma uspokajać niby, ale właśnie jest dobra niby dobrze ją stosować po opaleniu, jak skóra jest wysuszona, to żeby właśnie ją po opaleniu nawilżyć. Zobaczymy, jak pojadę nad morze, czy tam jak będzie właśnie pogoda, to ją przetestuję. Ogólnie z Garniera ja mam mieszaną opinię, ale przetestujemy. Bo to wiadomo, nie do każdej cery może być różne ten produkty, a to może akurat być dobre. Kolejny produkt to jest do kąpania Bysien z takim kotkiem. On ma płyn chyba bodajże różowy. Ostatnio mojej kropce miałam kupywany i się bardzo spodobał. Teraz zobaczyła w sklepie i powiedziała: mama, ja chcę ten płyn, bo jej się ostatnio podobał. To wzięłam. Natusia poleca, <laughs> bo jej się spodobał. Kolejny to jest też do kąpania dla dzieci z jednorożcem. Tego jeszcze nie testowała, ale spodobał jej się ten jednorożec, to chcę go też przetestować. Zobaczymy, jak będzie pachniało w tej wannie. Kolejne to są okulary, co moja kropeczka wybrała za 4,95. Takie okularki sobie wybrała. No dla mnie to akurat nie <laughs> Mnie to nie pasuje. Takie sobie wybrała tutaj z takim różowym. Miała do tej pory same takie dziecinne, a teraz chce już takie poważne. No jakby nie było, ma 5 lat, nie? No, takie, ale bardzo fajne okularki. Kropeczka ma, z tego co widzę, ma też dobry gust. Bynajmniej mi się podobają. Kolejny to jest produkt taki dla dzieci z tym filtrem 50+ UVA, UVB. To jest właśnie w kulce. Bardzo ładnie pachnie. Ochronny i pielęgnujący. Taki fajny w kulce. Dla dzieci na lato, ale bardzo ładnie pachnie. Sama myślałam, żeby sobie kupić. <laughs> Bo ten zapach mi się spodobał. Kolejny produkt to jest krem właśnie na twarz i na dekolt 50+. Zawiera właśnie te filtry UVA, UVB. No i właśnie on jest na twarz i tutaj na dekolt, bo wiadomo, dekolt jest też ważny. I właśnie ten krem nawilża skórę. I on jest więc bardzo dobry do skóry suchej. Chociaż pewnie do każdego rodzaju. Chociaż ja to tak się nie znam. I 50+. Bardzo ważne. I to jest taki kremik 50+. A na słońce jest bardzo ważne takie. I zobaczymy. Wow, trochę wzięłam tego kremiku. No zapach. No zapach taki. No nie najgorszy. Tak pierwszy ten, ten pierwszy taki z tego wydawał mi się taki ostry, ale nie. Nie najgorszy, jest ok. I nawet nawilża. Chociaż on jest na dekolt i <laughs> na dekolt i na twarz, a ja ręce tem smaruję, ale tylko przetestowałam. Jest fajnie nawilżający, tak jak pisało tu, że on nawilża ten kremik w tym opakowaniu z Zundance, też taka właśnie ta firma Zundance. I nawilża, tak jak pisało, jest nawilżający, a to jest bardzo, bardzo ważne latem, żeby właśnie ten dekolt nam się... Zobaczę, czy to też tak tu fajnie, ale nie, fajny. On jest na dekolt i na twarz. Na twarzy już mam jeden krem właśnie nałożony, to nie będę już smarować, ale nawilża. Bardzo fajnie nawilża jest. No, bardzo fajny jest ten krem. I jeszcze 50+. A wiadomo, lepiej o skórę trzeba jakoś dbać, żeby tak szybko nam zmarszczek nie przybyło za dużo. Ja młoda już nie jestem, ale lepiej później się bardziej zestarzeć niż wcześniej. Lepiej jakoś zapobiec tak, chociaż wiadomo, prędzej czy później te zmarszczki, więcej ich będzie. Ale lepiej, żeby ta skóra jakoś dłużej się utrzymała w lepszym stanie, więc warto zabezpieczać przed słońcem, a słońce wiadomo wysusza, a wtedy powstają zmarszczki.
No, więc polecam ten krem na twarz i na dekolt, bo jak widzę, fajnie smaru, fajnie nawilża. No, nawilżać fajnie nawilża, więc cieszę się, że kupiłam. Kolejny to jest Power, taka pomadka do ust z Power. Wow, nie wiem, czy tu będzie tak. Power, pomadka do ust. Taka firma, nie wiem, to jest 010. I... Aha, to jest firma Catrice. Catrice firma, tutaj jest. Ja tu Power patrzę, ale to jest firma Catrice. Tutaj jeszcze ma na tej pomadce napis, ja nie wiem, czy to będzie widać. Ma też taki właśnie kolor fajny. Nie wiem, czy tutaj pomadka będzie widać ten po Catrice. No dobra. Catrice firma, nie znam tej firmy. Tu ma fajny napis, tu ma napis też. Bebrowne. I tutaj ma napis na pomadce Catrice, ale fajny taki kolor. Mi się podobają takie jasne kolory. Akurat gustuje mi też czerwony, czy tam w tych kolorach takich ciemniejszych. No, ciemniejsze w takich kolorach też kupuję, ale czerwony już by mi nie pasował. Raz chciałam przetestować, bo u mojej koleżanki tak mi się spodobało, jak ona miała tak na czerwono pomalowane. I mówię, też sobie kupię, przetestuję, ale jednak nie do każdych czarnych tych włosów, nie do każdej osoby pasuje czerwona szminka. No ja wyglądałam jak klaun i ci nie wracaj. A ten kolor mi bardzo się podoba, 010 i to jest właśnie ta Catrice firma. Nie wiem, pierwszy raz o niej zauważyłam. Wcześniej nie widziałam tej firmy Catrice, albo taka ślepa byłam. No, z tego Power. Wow, tu nawet tak nie widać dobrze. Ale bardzo fajna jest ta pomadka. No i z tych zakupków będzie na tyle. Napiszcie właśnie, czy też lubicie w DM-ie robić zakupy. No ja jeszcze lubię oprócz tego w Rossmannie. No akurat trafiło mi się po drodze do DM-u. No to zakupy zrobiłam w DM-ie. Ale z tych produktów, z tym aloesem jestem zadowolona, bo on fajnie tak, zapach nawet fajny, delikatny. I ten do twarzy.
Do twarzy i właśnie do tego. Wow, nie wiem, gdzie tutaj tak świeci. Do twarzy właśnie i na dekolt też bardzo fajne i 50 plus brałam, żeby jak największy był ten UVA, UVB, żeby właśnie ta 50 była. No, to mam nadzieję, że ten odcineczek Wam się podobał. Piszcie, lajkujcie, no i subskrybujcie mój kanał, jeżeli byście chcieli być na bieżąco z kolejnymi filmiczkami. I do usłyszenia, do następnego. Pa!